Będziemy sobie nagrywać wyrzutnię Tiger od Jorge, kod M osiemdziesiąt siedem. Mamy sto trzydzieści trzy strzały, kali-, mieszany kaliber dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Zobaczymy, czy ona będzie fajna, czy będzie niefajna. No dobra, bierz ją i tu yy, w, w tą stronę do nas, po długości.
Jak ją mam postawić?
Bo ona ma kąty tak, nie? Kąty idź. Mama obserwuje tam, nie wiem. Ja sobie tutaj odejdę troszkę dalej. O, tu będzie jej dobrze. I tu odpalasz. No. Pierwsze będą tytanium salut takie małe. Ale śmieszne, nie? Świetne są te krosety. A teraz te stroboskopy porąbane, które w ogóle nie odpalają. Ale jest mgła, nic nie widać. Mało co widać. Fajne to jest. Powiem ci, że re-, rewelacyjna.
Super wyrzutnia.
Jedzie samochód, musimy zabrać ją.
Ua! Powiem ci, że świetna, ale zakopciło. Ja pierdzielę. Nie ma wiatru. Ło. Depłem w błoto. Bardzo fajna wyrzutnia. A zwłaszcza byłem w szoku, jak te nawalały. Ale tu te fajnie, te, te małe tak strzelają, strzelają, strzelają. Weź przyświeć mi troszkę. Było fajnie, te małe tak strzelają, tak, tak delikatnie, pyk, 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 a później du, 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 du. Te wielkie nawalały. Takie fajne były te, te przejścia pomiędzy nimi. Tutaj tak spokojnie, spokojnie, a tu zaraz do, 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 do. Niezłe to było, świetne. Naprawdę rewelacyjna kostka. Szko- Ona kosztowała w Biedronce sto pięćdziesiąt złotych? Chyba coś takiego w Biedronce kosztowała. Świetna wyrzutnia. Naprawdę fajna. Naprawdę fajna wyrzutnia. No i dobra, no to było na tyle. Na razie, cześć.